Do dyspozycji mamy telewizję satelitarną, a także Android T V z możliwością korzystania między innymi z Netflixa. Do sterowania telewizją mamy dwa piloty. Mały pilot Samsung do włączania telewizora i korzystania z Android T V, duży pilot do sterowania telewizją satelitarną. Uruchom telewizor małym pilotem Samsung, wciskając czerwony przycisk Power. Jeśli chcesz włączyć telewizję satelitarną, wciśnij czerwony przycisk Power na dużym pilocie Arris. Jeśli chcesz włączyć Netflix lub inne aplikacje, wciśnij przycisk Domek, a następnie korzystaj z przycisków nawigacyjnych na małym pilocie Samsung. Jeśli chcesz wrócić do telewizji satelitarnej, na małym pilocie Samsung naciśnij przycisk Domek i wybierz aplikację Jambox.